Zaprezentuję Wam rozwiązanie kilku nowych zadań z wielomianów. E, Tutaj zobaczmy w takim zadaniu. Mamy dany wielomian z parametrem a. Chcemy znaleźć ten parametr, wiedząc, że ten wielomian w ma pewien pierwiastek dwukrotny. Nie wiemy jaki. No ale wiedząc, że ma pierwiastek dwukrotny, jakiś powiedzmy, że jest to pierwiastek r, na pewno damy radę zapisać ten wielomian w od x w rozkładzie na czynniki. Jeśli ma pewien pierwiastek, pierwiastek równy r, no to jednym z czynników na pewno będzie x minus r. I skoro pierwiastek dwukrotny, no to musimy być w stanie napisać tam x minus r do kwadratu. Ten współczynnik, który mamy na początku, no nie może ulec zmianie, więc tutaj na pewno na początku będzie a. No i teraz co zrobić? Wystarczy, że wykonam działania i skorzystam z równości tych dwóch wielomianów. Dzięki temu będzie można łatwo znaleźć, ile jest równe a. Czyli wykonuję działania. Tutaj ze wzoru skróconego mnożenia, czyli będzie ax kwadrat minus dwa a r x i plus ar kwadrat. Wiemy, że to jest ten sam wielomian, czyli teraz przyrównuję do siebie odpowiednie współczynniki i dzięki temu, no tutaj to nic mi nie daje, przy x tutaj mam dwójkę, no to w takim razie to też musi być dwójka. Wyraz wolny tutaj to jest minus pięć, no więc to jest to minus pięć. No i już z tego będzie można obliczyć współczynnik a, czyli zapisuję równanie minus dwa a r jest równe dwa, dzielę to przez minus dwa, czyli A R to jest minus jeden, a drugie równanie A R kwadrat jest równe minus pięć. No i tu widać, że jeżeli pierwsze równanie pomnożę przez r, to dostanę A R kwadrat równa się minus r.
No a r kwadrat to jest minus pięć. Czyli r równa się pięć, natomiast a to będzie minus jeden przez r, czyli minus jedna piąta. Zadanie drugie. Kolejny wielomian, teraz z dwoma parametrami i ma mieć pierwiastek trzykrotny. Metoda będzie podobna, tylko teraz skoro trzykrotny pierwiastek, no to napiszemy po prostu, że w rozkładzie musi występować x minus r do potęgi trzeciej, współczynnik sześćdziesiąt cztery. I tutaj jeszcze tylko jedno, skąd my wiemy, że tutaj nie ma już żadnych innych czynników. Zobaczmy na stopień. Tutaj mamy stopień trzeci. Nasz wielomian W jest wielomian stopnia, wielomianem stopnia trzeciego, czyli nie może być tutaj innych żadnych czynników. No, gdyby tutaj było x do czwartej, no to już jakieś inne czynniki powinny się pojawić, ale wtedy zadanie byłoby zdecydowanie trudniejsze. Teraz dalej wykonuję tą samą metodą, co ten poprzedni przykład, czyli wykonuję tutaj wszystkie działania zgodnie ze wzorem na a minus b do trzeciej, r kwadrat x i minus r do potęgi trzeciej. I dalej wymnażam teraz przez sto sześćdziesiąt cztery, czyli sześćdziesiąt cztery x do trzeciej minus sto dziewięćdziesiąt dwa r x kwadrat plus sto dziewięćdziesiąt dwa r kwadrat x minus sześćdziesiąt cztery r do potęgi trzeciej. I korzystam z równości wielomianów. Pierwszy składnik się zgadza, drugi współczynnik przy x kwadrat ma być a, czyli to jest a. Przy x ma być b i wyraz wolny to ma być osiem a, czyli dostaję równania osiem a jest równe minus sześćdziesiąt cztery r do trzeciej, sto dziewięćdziesiąt dwa r kwadrat jest równe b i minus sto dziewięćdziesiąt dwa r jest równe a. No i dalej to już jest kwestia rozwiązania tego układu równań. Tutaj dzielę przez osiem, a to jest minus osiem r do trzeciej. Wstawiam sobie do tego równania Dzielę to przez minus osiem. W takim razie r do trzeciej to będzie równe dwadzieścia cztery r. I pierwiastek to na pewno nie jest zero, więc mogę sobie to przez r podzielić. Czyli r kwadrat równa się dwadzieścia cztery. No i wyciągam teraz pierwiastek. R to będzie w takim razie sześć razy cztery, czyli tu mamy dwa pierwiastki z sześciu lub minus dwa pierwiastki z sześciu. Obliczam a. Minus osiem razy r do trzeciej, hmm. czyli minus sześćdziesiąt cztery razy sześć pierwiastków z sześciu. No to można by tutaj było jeszcze wyliczyć. Czyli tutaj będzie minus trzysta osiemdziesiąt cztery pierwiastki z sześciu, a w przypadku tego ujemnego r będzie trzysta osiemdziesiąt cztery pierwiastki z sześciu. No i pozostaje jeszcze obliczyć b. B to mamy sto dziewięćdziesiąt dwa r kwadrat, czyli sto dziewięćdziesiąt dwa razy dwadzieścia cztery, cztery tysiące sześćset osiem. No i mamy rozwiązanie, czyli odpowiedź do zadania to jest taka para parametrów, jedna albo druga. I teraz zadanie trzecie, w którym będzie zastosowana inna metoda. Mamy dany wielomian z dwoma parametrami. No i pytanie, kiedy liczba dwa będzie dwukrotnym pierwiastkiem tego wielomianu. Tutaj mamy potęgę czwartą, więc no nie mogę tego zrobić w ten sposób, że napiszę, że to jest x minus dwa do kwadratu, bo jeszcze musiałoby być razy coś, tak żeby otrzymać ten stopień czwarty. Więc można spróbować inaczej. Skoro jest to na pewno podzielne przez x minus dwa do potęgi drugiej, to mogę wykonać to dzielenie przy pomocy tabelki Hornera, zapisać, że reszta będzie równa zero, no a zapisać, że przy kolejnym już dzieleniu ta reszta musi być różna od zera, tak, bo pierwiastek ma być dwukrotny, a nie trzykrotny. No więc zaczynam od zapisania sobie tabelki Hornera dla tego wielomianu.
Zaczynam dzielenie, czyli będę dzielić przez x minus dwa. Wiem, że ta reszta, którą tutaj otrzymam, ma być równa zero. No to wykonuję to dzielenie zgodnie z zasadami, czyli dwa razy jeden jest dwa i dodaję do tego. Tutaj trzeba ostrożnie, żeby się nie pomylić. Teraz razy dwa i dodaję do tego. Czyli cztery. Teraz tu jest dwa a i plus a i cztery b minus b. Tak, teraz razy dwa, czyli osiem minus trzy to będzie pięć, sześć a do tego i sześć b. I ostatnie razy dwa i dodaję do tego. Plus tu jest dwanaście a i dwanaście b. I to jest reszta. I ta reszta ma wynosić zero, bo ma być podzielność, czyli od razu mogę zapisać sobie równanie. Dzielę kolejny raz. Czyli dwa dodaję do tego, plus dwa dodaję do tego, czyli a plus dwa b razy dwa i dodaję do tego. Czyli tu jest osiem plus cztery, pięć a razem i cztery b plus trzy b, czyli siedem b razy dwa, czyli dwadzieścia cztery plus pięć to jest dwadzieścia dziewięć plus szesnaście a i plus czternaście i jeszcze sześć plus dwadzieścia b. I to ma być zero. Czyli dwadzieścia dziewięć plus szesnaście a plus dwadzieścia b ma być równe zero. Tu już mam układ dwóch równań z dwoma niewiadomymi, więc stąd będzie się dało obliczyć a i b, ale jeszcze wykonam ostatnie dzielenie dla upewnienia się, że później ta reszta, którą tutaj otrzymam, to nie będzie zero. Więc jeszcze ostatnie dzielenie, czyli tutaj dodaję dwójkę, więc jest sześć plus a plus dwa b, tu jest dwanaście i dwanaście, czyli dwadzieścia cztery plus siedem a plus jedenaście b. Czyli zapisuję, że dwadzieścia cztery plus siedem a plus jedenaście b to nie może być zero. Rozwiązuję ten układ równań. No tutaj widać pierwsze równanie, podzielę sobie przez dwanaście, potem przeniosę z tego na drugą stronę na przykład liczbę a na jedną stronę, a resztę na drugą. Czyli a to będzie minus b minus jeden, Wstawiam do drugiego, no i rozwiązuję. I dwadzieścia dziewięć minus szesnaście b minus szesnaście plus dwadzieścia b jest równe zero. cztery b jest równe minus trzynaście, czyli b to jest minus trzynaście czwartych i a to ma być minus b minus jeden, czyli dziewięć czwartych, więc mam wyznaczone a i b, ale jeszcze tylko sprawdzam, czy na pewno to wyrażenie jest różne od zera. Czyli dwadzieścia cztery plus sześćdziesiąt trzy czwarte plus jedenaście b, czyli minus sto czterdzieści trzy czwarte, to będzie dwadzieścia cztery odjąć osiemdziesiąt czwartych i nie wyszło zero. W takim razie mamy odpowiedź. Tak, i tutaj jest koniec tego zadania.